Sytuacja Przemysława Babiarza, doświadczonego spikera Telewizji Polskiej, stała się przedmiotem szerokiej dyskusji i kontrowersji w mediach. Jego kariera wzięła niespodziewany obrót po komentowaniu ceremonii otwarcia Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Interpretacja piosenki Johna Lennona Imagine przez Babiarza wywołała falę krytyki, co skutkowało jego zawieszeniem i późniejszym odsunięciem od roli prowadzącego popularny teleturniej V A Bank. Chociaż później został przywrócony do roli komentatora igrzysk, jego sytuacja z zarządem stacji nadal była napięta. Konflikt z zarządem T V P eskalował, gdy wyszło na jaw, że Babiarz nie tylko stracił rolę w V A Bank, ale także został wykluczony z innych długoletnich projektów telewizyjnych. W obronie Babiarza stanęła grupa jego kolegów z pracy oraz sportowców, którzy publicznie wyrazili swoje poparcie, podpisując specjalny list do zarządu stacji. Wydarzenia te rozpoczęły szeroką dyskusję na temat wolności słowa i wpływu mediów na wizerunek publicznych postaci. W trudnych czasach dla mediów publicznych kariera Przemysława Babiarza również napotyka na kolejne przeszkody. Po zakończeniu swojej roli w V A Bank, Babiarz został także odsunięty od innego popularnego teleturnieju Giganci Historii, który emitowany był na kanale T V P Historia od sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Choć program cieszył się zainteresowaniem, ostatni odcinek wyemitowano w czerwcu, a obecnie nie planuje się kolejnych odsłon, co jak podaje serwis press kropka p l, wiąże się z trudną sytuacją finansową stacji. W świetle tych zmian Przemysław Babiarz pozostaje w niepewności co do swojej przyszłości w T V P. Mimo że powrócił na antenę jako komentator, jego dalsza rola w stacji pozostaje niejasna. W rozmowie z mediami doświadczony speaker wyraził swoje zdziwienie i brak informacji na temat oficjalnych decyzji przełożonych. Nikt o tym ze mną nie rozmawiał, więc nie wiem, stwierdził Babiarz, podkreślając brak komunikacji ze strony zarządu. Sytuacja ta rzuca światło na wyzwania, przed którymi stoją dziennikarze i osoby publiczne w obliczu niepewności finansowej i zmieniających się strategii mediów. Wielu obserwatorów i kolegów branży może odczuwać frustrację związaną z brakiem transparentności i wsparcia, co może wpłynąć na morale wewnętrzne oraz postrzeganie stacji przez publiczność.